Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol. W tym odcinku pokażę wam, jak wykonać wyzwanie z odwiedź różne posterunki śniegomandosów, ale jeszcze przed tym zachęcam was do wsparcia mnie w sklepie z przedmiotami z kodem PATOLODZI. Z góry dzięki. Okej, lokalizacje macie na filmiku, tych lokalizacji jest 5, wszystkie macie oczywiście podane, tylko miejcie na uwadze, że czasem mogą wam się one po prostu nie wczytać i nie będziecie mieli wtedy posterunków, ale najlepiej to po prostu zagrać sobie meczyk i sprawdzić na mapie, czy dane posterunki oczywiście macie na mapie, tak? Jeśli wam pomogłem, to zostawcie łapeczkę oraz nie zapomnijcie o zostawieniu subika. Miłego oglądania.